Jak być może wiecie, mi dosyć często przytrafiają się dziwne historie, które opowiadam Wam na początku tych materiałów. Jak jest posłucha, to co dwa tygodnie, ale raczej dłużej nie muszę na takie dziwne historie czekać. No i właśnie o takiej jednej historii chcę Wam teraz opowiedzieć. Otóż em, udałem się w poprzednim tygodniu wraz z całą moją rodziną, więc Ania, Wózek, Tymek, Klaudia. Nie to, że Wózek jest częścią rodziny, tylko to jest dosyć znamienne w tej historii. Poszliśmy do miejskiego zoo, czyli do galerii handlowej, zaparkowaliśmy, wjeżdżamy windą, zatrzymujemy się na jednym piętrze, wchodzi pani też z wózkiem, zatrzymuje się na kolejnym piętrze, a tam stoi produkt, idealny produkt galerii handlowej. E, pani, która dosyć mocno wzdechnęła, ja byłem na końcu tej windy, ale i tak słyszałem to westchnięcie, więc... I powiedziała te oto słowa, których nawet nie skomentuję. W Polsce jednak rodzi się za dużo dzieci, skoro ja tutaj stoję i czekam pięć minut i nie mogę wejść do windy. <laughs> Haha! Tada! Witamy w kolejnym odcinku Co jest grane? Dzisiejszy suchar raczej zalicza się do gatunku tych mocniejszych. Otóż uwaga, dlaczego Jaś na sprawdzianie zdejmuje spodnie? Bo pani każe zaznaczać odpowiedzi ptaszkiem. <laughs> Już widzę stróżów moralności w komentarzach. <laughs> Witam Was jeszcze raz w kolejnym odcinku Co jest grane, w którym za chwilkę opowiem Wam o różnych ciekawych grach planszowych, karcianych i być może nawet bitewnych, ale jest dwudziesty pierwszy wiek, więc myślimy tylko o sobie, więc najpierw opowiem Wam o tym, co się działo i co będzie jeszcze dziać w trollu. Tak więc uwaga, jedziemy! Na początku powiem Wam o odcinku, który się odbył i nawet sporo osób go obejrzało. Jest to odcinek środowy, zazwyczaj jest to recenzja, ale tym razem postanowiłem zrobić taki mini poradnik o tym, jak mądrze i tanio kupować gry na święta i nie tylko. Rzeczywiście widziałem w komentarzach, że Wam coś takiego się przydało. E, dawaliście również swoje pomysły. Bardzo dziękuję za zwrócenie mi uwagi, że Planszeo zamieniło się w, z takiej strony, która próbuje naśladować B G G, w wyszukiwarkę cen. Super, fantastyczna rzecz. Ja sobie tam wlazłem i rzeczywiście zrobili duży krok naprzód od momentu, kiedy się pojawili na rynku. Tak więc niech zostanie mi wybaczone to, co nie zostało powiedziane i mówię, e, i że Planszeo to też jest taki serwis, gdzie możemy sobie sprawdzić, jakie dobre ceny gier planszowych są. O, już proszę. I ostatnia rzecz, która się odbyła w tym tygodniu, to odbył się również stream Black Friday. Jak zwykle pewnie działo się potąd. Mówię, że pewnie, ponieważ nagrywam ten odcinek przed tym, kiedy będzie Black Friday, ten stream, więc jeśli się odbył, to był na pewno epicki, pewnie było was dużo i pewnie rozwaliliśmy stronę niejednemu wydawcy. O, dokładnie tak. To było, natomiast co jeszcze będzie? Jutro przekochana, przeukochana, stęskniona niezwykle, co daliście wyraz w komentarzach po poprzednim filmem e, najlepszej pięćdziesiątki gier planszowych, że bardzo się stęskniliście za Markiem, za Carlosem. Trochę mi się przykro zrobiło, bo tak nie tęsknicie za mną, ale mnie macie cały czas, ich macie e, dosyć rzadko, więc bardzo proszę, tęsknijcie. Chłopaki się niezwykle ucieszyli i jeszcze bardziej e, szczerzej do kamery się będą. Jutro drugi odcinek.
e, najlepszej pięćdziesiątki, gdzie jak zwykle będziemy rozdawali przeepickie, przefantastyczne nagrody. Wystarczy tylko subskrybować ten kanał, więc bardzo proszę, kto jeszcze tego nie robi, a ro- nie robi tego dwadzieścia siedem procent, <laughs> haha, ja mam takie statystyki, więc widzę, dwadzieścia siedem procent ludzi, którzy ogląda ten kanał, ogląda nie subskrybując go. Tak więc niech te dwadzieścia siedem procent zasubskrybuje i będziecie mieli możliwość wygrania fantastycznych gier planszowych. Ale się nagadałem, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ za tydzień, dokładnie tak, za tydzień też sobie obejrzycie, co jest grane, ale to wiecie, będziecie sobie oglądać, ale będzie również nasz event, tak jest, nasz event trollowy, czyli Rzuć Kostką się nazywa. Rzuć Kostką trzeciego i czwartego grudnia, przez sobotę i niedzielę będziecie się bawili i ze mną, i z Carlosem, i z Markiem, ponieważ wszyscy będziemy na fantastycznym konwencie warszawskim przy ulicy Wójcickiego. Kampus jest na Wójcickiego jeden przez trzy, ale hala sportowa piękna, duża, wielka na Wójcickiego pięć. Jest również wydarzenie na Facebooku, tam sobie można zobaczyć, co się będzie działo, jacy będą wydawcy, jakie będą sklepy i w ogóle i w szczególe. Dużo, sporo, serdecznie Was zapraszam. Odpaliłem na Waszą prośbę również możliwość kupienia sobie biletu online w serwisie MyEventeo, tak więc kupujcie, przychodźcie i bawcie się razem z nami dobrze. O, sporo tych ogłoszeń, ale słuchajcie, skoro tyle robimy, to dużo trzeba się nagadać, żebyście nic nie zapomnieli, a subskrypcja Wam też w tym pomoże, żeby wiecie tam, o, teraz będzie, o, żebro sobie ten. Może tak, może nie. Jedziemy teraz do przeglądu gier. Ale zanim przejdziemy do rozstrzygnięcia konkursu i kto dostanie Kroniki Zbrodni, to taka mała informacja, ponieważ ten fragment jedyny kręcę zaraz po tym, kiedy skończyłem stream Black Friday'owy, dlatego tu jest jeszcze czerwono, bo zgubiłem telefon, nie mogę go znaleźć, więc nie mogę zmienić koloru. Tak czy inaczej, całe co jest grane nakręciłem wcześniej, a ten fragment dogrywam po Black Friday, tym streamie i mogę potwierdzić, wcześniej domniemywałem, że cały czas jest to największy stream planszówkowy w Polsce. Przewinęło się przez ten stream prawie cztery tysiące osób, w szczycie było osiemset siedemdziesiąt sześć osób i dane, które do tej pory mam od wydawców, którzy się chcieli podzielić tą informacją, z tych wszystkich linków trollowych, specjalnych ofert trollowych, kodów trollowych, słuchajcie, kupiliście łącznie dziewięćset czternaście rzeczy, czy gier, czy różnych gadżetów, które też można było dokupić, tak więc brawo wy, pokazaliście siłę trollowej hordy, rozwalając nie jedną stronę, parę wam się oparło, tak więc pozdrawiamy tym wszystkim, których strony nie wytrzymały, zainwestujcie w serwele, ponieważ za rok was znowu odwiedzimy. Tak czy inaczej, przechodzimy sobie teraz do użytkownika, bardzo proszę, Fenira, który wygrał Kroniki Zbrodni, gdyż ponieważ, <laughs> no cóż, jego <laughs> powód jest dość ciekawy i oryginalny. Pozdrawiamy serdecznie teściową, bawcie się dobrze, a właśnie w nagrodę za to, żeście tak kapitalnie wczoraj funkcjonowali na streamie, mam dla Was mega, super kapitalną grę, mianowicie Clash of Cultures może trafić do jednej z osób, która ogląda w tym momencie kanał. Jak zwykle rozstrzygnięcie tego konkursu za tydzień i Clash of Cultures znowu trafi do tej osoby, która jak najfajniej, jak najciekawiej przedstawi fakt, że właśnie do niej ma trafić ta gra. Oczywiście w następnym tygodniu będzie rozstrzygnięcie tego konkursu, tak więc piszcie, bądźcie elokwentni, wymyślajcie różne ciekawe rzeczy i co? Widzimy się przy konkursie w następnym tygodniu, a teraz wracamy sobie do przeglądu planszówkowego. Raz, raz, dwa, trzy, hej, koko, koko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko. Dokładnie tak, ta piękna melodia, która była hymnem euro w momencie, kiedy Polska i Ukraina razem zorganizowały Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. I po co ja wam to teraz zawyłem? Zawyłem wam po to, żeby zrobić piękne wprowadzenie do gry pod tytułem Eleven. O, nawet mógłbym tak sobie zrobić, bo o... Jest ryj, jest gra. Tak czy inaczej, gra planszowa wydana przez Portal. Jest to eurogra dla jednego do czterech graczy, gdzie będziecie mogli wcielić się w kogoś, kto pokieruje klubem, czyli będziecie menadżerem klubu piłkarskiego. I jakie to było fantastyczne, kiedy ja, pacholęciem będąc, grałem na komputerze w różne menadżery i różne polskie zespoły doprowadzałem na szczyty. Moim sukcesem było wygranie Ligi Mistrzów Ruchem Radzionków. Tak jest, cały czas mam to w serduszku, jak również Ruch Radzionków. Tak więc jeśli ktoś chce takie bajery porobić, to bardzo proszę, może spróbować pograć sobie w grę pod tytułem Eleven. Teraz gra na czasie, wiecie, Mistrzostwa Świata i te sprawy, więc pewnie troszkę większe zainteresowanie tą grą będzie. Zobaczcie, o co w tym chodzi. Pierwszą rzeczą, którą musicie wiedzieć o tej grze menadżerskiej, jest fakt, że jest to gra menadżerska i nie jest to prosta gra menadżerska. Otóż sama instrukcja ma trzydzieści dwie strony grubo zapisane i jest sporo pytań w internecie, tak czy inaczej. Ja nie mogę, jak ja mam w to wszystko grać? O tym jeszcze będę mówił w dzisiejszym materiale. Tak czy inaczej, każdy z graczy otrzymuje takie trzy planszetki. Jest to gra bardzo miejscożerna, więc musicie mieć sporo miejsca albo po prostu wolną podłogę, żeby sobie w to zagrać. Każdy z graczy otrzymuje planszetkę stadionu, którą będzie rozbudowywał w trakcie rozgrywki, za co będziemy otrzymywali punkty. Mamy naszą kadrę menedżerską, za co też będziemy otrzymywali punkty pod koniec rozgrywki. Mamy naszych dyrektorów, łącznie trzech, których wybieramy w formacie draftu na początku rozgrywki spośród bodajże szesnastu dostępnych. Ja zawsze wybieram tą panią z pieskiem, jak do mnie trafi, bo ona tak fajnie wygląda, dokładnie ten piesek. Do tego mamy kartę meczu naszego przeciwnika, który powinna ta karta znajdować się w ten sposób. No i właściwie jest to wszystko. Kart mamy, jak widzicie, sporo, jeszcze znaczniki, które nie zmieściłyby mi się w kadrze i to daje nam obraz bardzo regrywalny, ale nie takiej prostej rozgrywki. Sama gra będzie trwała sześć rund. Kto po tej szóstej rundzie będzie miał najwięcej punktów, zostaje zwycięzcą. Runda składa się, bardzo proszę, z takich elementów tygodnia, czyli w poniedziałek mamy spotkanie zarządu. Jest to właściwie karty wydarzeń, które dociągamy i sprawdzamy, co się stało. Wtorek, środa, czwartek, a faktyczny czas naszej gry, gdzie będziemy wykonywali akcje na zasadzie kup, sprzedaj zawodnika, Rozbuduj sobie stadion, wpłyń na zatrudniony personel, czyli to, co menadżerowie klubów piłkarskich, można powiedzieć, powinni robić. No i oczywiście piątek, piątek jest to wielki dzień, jest to dzień meczu. Dzień meczu wygląda w ten sposób, że tutaj zbudujemy sobie najpierw stosik. Ja na razie mam jedną kartę, ale powinno być więcej. Mamy sobie stosik naszych przeciwników, mamy raport naszego skauta, możemy oczywiście poziomować sobie trudność trzecia, druga, pierwsza liga. No i kiedy dochodzi do meczu, sprawdzamy sobie, jaka to jest konkretnie drużyna, jak ona jest poustawiona. No i oczywiście mamy dopisanych piłkarzy do tych konkretnych koszulek, których zatrudniamy. No i będziemy porównywali poszczególne sekcje, które mamy na naszej planszetce i albo będziemy zdobywali, albo nie będziemy zdobywali bramki. Nie jest to, tak jak mówię, łatwe i proste do wytłumaczenia w parę minut, ale dość Wam jeszcze wiedzieć, że w grze mamy też taki tryb, bardzo proszę, scenariuszowy. Mamy takie scenariusze, które możemy sobie rozgrywać. Zawsze mamy jakiś cel, no i oczywiście jeśli osiągniemy ten cel, to wygrywamy rozgrywkę. Ja muszę przyznać, nie będę się jakoś specjalnie mądrzył na temat tej gry, ponieważ na razie zagrałem trzy razy i to pojedynek sam, samotno, samodzielny. Grało mi się bardzo ciekawie, ale miałem bardzo dużo pytań odnośnie samej rozgrywki i nic dziwnego, że tej gry nie ma jakoś specjalnie dużo w internecie pod względem takim recenzowym, recenzyjnym, bo, bo nie wiem, bo może z jednej strony jest dosyć trudna i ciężko to wszystko wytłumaczyć, z drugiej strony może, nie wiem, temat piłkarski nie byłby taki klikalny w czasie mundialu, nie wiem, nie mam pojęcia, tak czy inaczej grą się zainteresuję, bo swojego czasu sporo w takie menadżerki grałem, wiecie, tak, Ruch Radzionków, e, Ligę Mistrzów wygrał. Jak pojawiłyby się pytania na temat e, to, czy są piłkarze i kluby e, takie prawdziwe, nie, słuchajcie, jest to planszówka, nie gra komputerowa, to nie jest FIFA i to po prostu byłoby zdecydowanie za drogie, żeby takie zabiegi tutaj powstały. Więc jest to uniwersalna, dość trudna euro gra dla fanów piłki nożnej. Tada! Jedną z moich ulubionych gier planszowych jest gra, która niestety nigdy nie została wydana w Polsce. Mianowicie ta gra nazywa się Mafia City. Dawno, dawno, strasznie dawno temu kupiłem ją, kiedy byłem w Essen i muszę przyznać, że bardzo duże próby czyniłem, żeby tę grę wydano w Polsce. Niestety były to próby, które nie spotkały się z dużą aprobatą <laughs> polskich wydawców. Tak czy inaczej, bardzo się cieszę, że gry mafijne cały czas są wydawane, a jedną z takich gier jest gra, którą otrzymałem dzięki uprzejmości wydawnictwa Nasza Księgarnia i ta gra nazywa się Syndykat Zbrodni, jak nosi tutaj reklama na pudełku, porachunki mafijne w dwadzieścia minut. No, myślę, że sam fakt już porachunków, kiedy wyjmujemy klamki i tak dalej i tak dalej, to akurat tyle mniej więcej powinno to zająć, ale zasadniczo zobaczmy, o co chodzi w tym Syndykacie Zbrodni. Zanim przejdę do pokazania Wam, czym jest ta gra zepsucia, od razu Wam powiem, że bardzo mi się podoba, że nasza księgarnia dodaje zawsze takie, wiecie, zwykłe, proste naklejki. Tu drzewko, tu kosteczka, tu krasnolud, można się podpisać, można nalepić sobie, nie wiem, nagrę na czoło gdziekolwiek, podpisać, czyje to jest i bardzo fajna rzecz. Takie małe coś, a cieszy. Ale idziemy do tej gry zepsucia, mroku, gdzie ludzie są z dubeltówką, z alkoholem, mają wąsy, jeżdżą samochodem z pepechą, czy jak ta broń się w tym momencie nazywała. Zasadniczo świat gangsterski. Ten świat gangsterski mamy przedstawiony na dwóch stronach planszy, czyli mamy jedną stronę i po drugiej stronie mamy drugą stronę planszy i mamy dzięki temu dwa warianty rozgrywki. Mamy również dodatki, które sobie dodajemy mniej lub bardziej do gry, dzięki czemu każda rozgrywka w mojej opinii będzie nieco inna. Jest to gra dla dwóch graczy, również z wariantem dla jednego gracza, więc już mamy znowu zwiększony potencjał regrywalności tej gry i o co w niej chodzi. Każdy z graczy otrzymuje sobie taką planszetkę, gdzie też ma wytłumaczenie, co robią jego żetoniki. Mamy do tego wszystkiego drugi taki wachlarzyk, który służy do przysłaniania dla drugiego gracza i za tymi właśnie rzeczami będziecie trzymali wylosowane wcześniej z waszych woreczków żetoniki waszego gangu, które z kolei będziecie przenosić na różne dzielnice planszy i pierwszy gracz, który zdobędzie dwadzieścia pięć punktów, no to w tym momencie jest zwycięzcą. Jak je zdobywacie te punkty? Ano, jeśli przeniosę sobie taki znacznik na jakieś pole, dostaję tyle, jaką siłę miała przy, położona w tym momencie przeze mnie jednostka i w tym momencie mogę sobie dostać tu i widzicie, że będę sobie mógł zdobywać w tak zwanym międzyczasie punkty. Kiedy ten rząd mi się zapełni, no to gracz, który będzie miał więcej w danym rzędzie, zdobywa punkty, które są na końcu tego rzędu. Tada, jest to bardzo proste, zobaczcie, jakie to jest opłacalne. Ale to nie jest tylko taka zwykła, prosta wykładanina, ponieważ będziecie również wykonywali akcje z pola, na którym położyliście, czyli na przykład dobieracie sobie jakieś jednostki, czy na przykład możecie rozwalić komuś jednostkę, którą trzyma sobie za tą kotarką, czy na przykład możecie przesunąć się na torze tej dominacji w jedną lub w drugą stronę. Więc bardzo miłe, bardzo ciekawe, bardzo fajne, jeśli chodzi o prostotę zasad. Dodatkowo możecie sobie zdobywać dodatkowe żetony, które będą wzmacniały wasz gang. Proste, niezwykle, ale idzie się w tym bardzo ciekawie pobawić. Pora na coś lżejszego i bardziej kolorowego, chociaż gra Eleven była całkiem kolorowa, tak czy inaczej. Jeśli chodzi o piłkę nożną, z której się nie żartuję, ponieważ to nie mam pojęcia, dlaczego jest sport narodowy u nas, bo nie wiem, lubiłem przegrane sprawy, no dobra, tak czy inaczej, nie, nie będziemy żartowali sobie z poważnego sportu, jakim jest piłka nożna, nie będziemy się również zajmowali mafijnymi porachunkami, pora na coś, coś lżejszego, mianowicie gra, która nazywa się Pod przykrywką, lekka, prawie że imprezowa gra, ale w której trzeba będzie troszeczkę podedukować, a dokładnie nie dać się złapać, kiedy będziemy na kogoś patrzyli. O, zainteresowani. No. Każdemu facetowi się taka umiejętność przyda. Tak czy inaczej, zapraszam do obejrzenia, co to jest za gra. O co chodzi w tej super szpiegowskiej grze? Po pierwsze, jest to gra imprezowa, bo będzie toczyła się na imprezie karnawałowej. Po drugie, jest to gra masowa, czyli maksymalnie w tej grze może wziąć ośmiu graczy. Mamy rozłożone wszystkie postaci i mamy również drugą taką samą talię, którą rozdajemy po graczach. Gracz, który jest aktywnym graczem, jest tak zwanym super szpiegiem i kładzie sobie swój taki znacznik na jakiejś dowolnej karcie i mówi, że wywołuje tego i tego szpiega. I teraz gracz, który ma tę kartę na ręku, musi do niego mrugnąć, jakoś tak, żeby inni gracze nie widzieli. Jeśli ten gracz zobaczy, no to mówi, że dzięki agencie na przykład dziesięć, do zobaczenia następnym razem i kiedy będzie trwała tura kolejna, muszą sobie podać ręce. No i teraz gracz, jeśli miał rzeczywiście taką kartę, tą kartę, którą miał na ręku, zatrzymuje przed sobą jako punkt, a ten gracz, który wskazał tego agenta, czyli poprzedni aktywny gracz zatrzymuje tę kartę i też ma w tym momencie jeden punkt. Jeśli się pomylili, tę kartę wywalamy, ktoś, kto miał tą kartę na ręku, ją zrzuca z ręki i nikt nie dostaje punktów i tyle po imprezie. No i jest tura następnego gracza. Ale jak widzicie, mamy również tak zwany kontrwywiad, no i gracze, którzy będą obserwować bacznie te okolice. Na przykład komuś się wydaje, że widział, jak ktoś mrugnął, no to oczywiście mówi, pokazuje tego gracza, który nie mrugnął, no i w tym momencie sprawdzamy. Jeśli mu się udało, zabiera kartę z ręki tego gracza i ta, która była karta tutaj, i dzięki temu dostaje dwa punkty. Natomiast jeśli mu się nie udało, wszyscy zrzucają karty i nikt nie dostał punktów. Tada! A ten gracz, który wskazał, traci ten żeton, ponieważ jest to żeton, który będzie dawał w przyszłości jeden punkt na koniec gry. Gra kończy się w momencie, kiedy jednemu z graczy kończą się wszystkie karty na ręku, wtedy podliczamy punkty, lub ewentualnie kiedy wszystkie osoby zejdą z parkietu, wtedy też sprawdzamy, ile mamy punktów przed sobą. Gracz, który ma ich najwięcej, oczywiście zostaje zwycięzcą. Tada! A teraz dział na ciekawostki, ploteczki i trochę obgadywanki. Jedziemy sobie od wytłumaczenia, dlaczego jestem w koszulce Magica, ponieważ zawsze zakładam tę koszulkę, kiedy mam coś zamiar powiedzieć o Magicu, więc uwaga. Otóż Magic będzie obchodził swoje trzydziestolecie. Jej, czy lubicie, czy nie lubicie, ten fakt trzeba docenić, że ta karcianka tyle lat się utrzymała na rynku i cały czas jest bardzo, ale to bardzo dużą karcianką, w którą grają miliony ludzi na całym świecie. No i teraz z okazji tej trzydziestu swojej lecia postanowili wydać piękny set kart. Ten set kart będzie, słowo nostalgia jest tutaj hasłem kluczem, nostalgiczny zestaw kart, który ma pobudzić właśnie waszą nostalgię i to pobudzenie będzie kosztowało was dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, dokładnie tak, bez żadnych centów. Jeśli jesteście z Ameryki Północnej, dostaniecie to w tym roku. Jeśli nie jesteście z Ameryki Północnej, no to sorry, nie powiem, co bombki strzeliło, w tym roku tego nie będzie. Dopiero dostaniecie ewentualnie w przyszłym roku. No i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć za nostalgię, którą nawet nie będzie można grać w żadnych turniejach. Sorry, ale nawet ja w tym wszystkim odpadam. Kolejna rzecz. Przechodząc się ostatnio po warszawskim Games Workshopie, zobaczyłem e, takie coś, co się nazywa skarpeta choinkowa, proszę. Taka e, orkowa jest, taka jest Space Marinowa, taka chaosu jest też. I możecie sobie kupić, kosztuje to sześćdziesiąt jeden złotych. Mi się to się akurat spodobało, kupiłem sobie chaosu. Są też bombki za cztery dyszki. E, Wiem, że co po niektórych takie gadżety jarają, więc bardzo proszę Was o tym informuję. E, Jeśli nie będziecie mogli sobie zdobyć tego w Polsce, zdobywajcie sobie, z tego co widziałem na Amazonie jest, tylko patrzcie, skąd to będzie do Was szło. Jeśli jest to gdzieś przy granicy naszego państwa, to bierzcie. Jeśli będziecie chcieli, żeby to szło z Anglii, <laughs> oj, to nie próbujcie. Ja już robiłem coś takiego, zamawiałem kiedyś stamtąd, szło to chyba półtora miesiąca, kiedy nie było okresu świątecznego, więc wiecie, no to będzie szło troszeczkę, wiecie, jak pomoc z Niemiec na Ukrainę, a, może być, ale w końcu nie wiadomo, czy dotrze, szczególnie przed świętami, więc uważajcie. Kolejna rzecz.
Nieustraszeni Normandia, bardzo ciekawa, miła karcianka, e, bardzo ją lubię, e, to jest taki, wiecie, miks trochę deck buildingu, trochę rzucania kostkami, trochę budowania te terenu, trochę scenariuszy. E, jest recenzja na kanale, jak nie wiecie, to sobie zobaczcie. Ta gra będzie miała swoją kontynuację, nazywa się Nieustraszeni Stalingrad, to będzie miało aż piętnaście scenariuszy, będzie miało też zmienne środowisko i co mi się strasznie podobało w określeniu od tych który, ludzi, którzy chcą te, chcą tę grę wydać, e, to będzie tak zwany Destructive Legacy, więc jeśli chcecie być destructive w trakcie gry, to bardzo proszę, taka opcja będzie. Czy w Polsce wydawca to ma zamiar wydać? Nie mam pojęcia, nawet dzwonił przed chwilką, oddzwonił do niego, zapytam, <laughs> co chciał, a przy okazji zapytam, no skoro już dzwonię, to czy jak da mi zielone światło, żeby wam powiedział, to wam oczywiście powiem. No i ostatnia rzecz, słuchajcie, ostatnio dosyć sporo pojawiło się takiego narzekania, zresztą bardzo słusznego, i teraz jest ten element obgadywanek, który bardzo mocno wybuchł w momencie, kiedy przy Nemezisie Lockdown wydawca powiedział, że sorry, tu jest errata instrukcji, spoko, ale również są jakieś tam błędy na kartach, nie wiem, jeszcze w tym momencie aż tak się w tę grę nie, nie, nie wgryzłem i, i teraz możecie sobie te karty wydrukować we własnym zakresie. No kurna, no to po to daję prawie sześć stówek na grę, żebym sobie teraz drukował, to może w ogóle dajcie pliki, to sobie będę to wydrukuję. No w mojej opinii troszeczkę nie tak to powinno wyglądać i rzeczywiście widzę, że sporo, sporo tych takich błędów się e, pojawia, różnych przy, no niestety drogich grach, tych tańszych też, ale być może przy tych tańszych e, ktoś tak aż mocno piany nie, nie pije, ale jeśli chodzi o takie drogie tytuły, jest to pewien problem e, i co? Łączę się z wami w bólu, tak to nie powinno wyglądać, tak samo jak przy Eleven, opis tury i w ogóle. Ach, no szkoda, szkoda, bo to troszeczkę może zabić grę, a później się ludzie kłócą o zasady na streamach. W dzisiejszym Ocalić od zapomnienia będziemy mieli troszeczkę grę sentymentalną, która już jest dosyć leciwa, która jest bardzo długo na polskim rynku, ma kapitalną dystrybucję, wiele osób o tej grze wie, ale nie będę pokazywał dokładnie tej starszej gry, tylko jej nowe wcielenie. Słuchajcie, jakie moje było gigantyczne zaskoczenie, kiedy utrzymałem od wydawnictwa Egmont, za co oczywiście bardzo dziękuję, grę pod tytułem Pędzące żółwie. Tylko tak jakby troszeczkę ta gra nie wygląda jak pędzące żółwie. No trochę żółwie tutaj zdradzają, ale no nie ma tutaj nic żółtego, nie ma tutaj tych charakterystycznych elementów, które no, są dopisowane do marki Pędzące Żółwie, czy do karcianki, czy do takiej gry, bo też jest karcianka, jakbyście nie wiedzieli. Tylko mamy Pędzące Żółwie, wersja świąteczna, dokładnie tak. Mamy dwa żółwie, tu jakieś reniferowe nakładki na uszy, tutaj świecące elementy, wszystko pięknie, choineczki, widzicie teraz to na zdjęciach. Bardzo ciekawy krok, na pewno jest to jakiś taki element do odświeżenia marki, w której to, jeśli ktoś by nie wiedział, o co chodzi w pędzących żółwiach, w pędzących żółwiach tutaj zasady się nic nie zmieniły, jeden do jednego przeniesienie, tylko świąteczny set. Mamy tutaj tor wyścigowy, mamy żółwie, które są w takich tutaj pastelowych kolorach, może to nie są pastelowe, nie wiem, ja z plastyki, wiecie, ja byłem noga, ale takie pastele mi to przypomina, więc ustawiamy nasze żółwie na początku wyścigu, zagrywamy karty, tylko na początku losujemy, kto jakim żółwiem będzie, więc właściwie wszyscy inni nie za bardzo wiedzą, którym żółwiem naprawdę jesteśmy i nie wiedzą, jakie są nasze motywy przesuwania poszczególnych tutaj miłych, pięknych żółwi. Ostatnio poszedłem do zoologicznego, zobaczyłem, ile żółwie kosztują. Matko, tysiąc złotych. Ja miałem jednego żółwia w swojej historii dziecięcej, ale nie wiedziałem, że to tyle kosztuje. Tak czy inaczej, pędzące żółwie, wersja świąteczna, wjechała na salony i widzicie, to jest kolejne takie odświeżenie tytułu, dopasowanie go do okoliczności, czyli do świąt. Mieliśmy już takie przykłady, na przykład z patchworkiem. Tym razem zrobiono coś takiego z pędzącymi żółwiami i coś mi się wydaje, że w wielu domach coś takiego będzie w te święta. A teraz uwaga, rodzice, pewne drobne, lojalne ostrzeżenie. Jeśli nie chcecie wydać kasy, to odsuńcie dzieci albo nie pokazujcie im tego odcinka dokładnie w tym momencie. Mieliście swoją szansę. Dlaczego? Ponieważ kiedy pokazałem tę grę wczoraj mojej córce, to ta kompletnie, totalnie oszalała. Nie było, że przedszkole, że już jest późno, trzeba było rozpakować, trzeba było zagrać, ponieważ ta gra jest o czym? Tada! Jest o jednorożcach. Ale zobaczcie, jaką ma jeszcze zaletę. Oj, teraz być może co po niektórzy pomyślą, o, Piotrek zapomniał zapalić światła. Nie, zapomniałem podłączyć dźwięku, dlatego nagrywam to ujęcie jeszcze raz, ale światło ma być takie, jakie sobie zaplanowałem. Dlaczego? Ponieważ na razie pokazuję wam, jak ta gra wygląda. Tak, specjalnie robię to po ciemku. Dlaczego? Ponieważ jeśli położymy te jajeczka, które występują w pudełku na odpowiednich miejscach, to te jajeczka zaczną nam się świecić na taki piękny kolor. Super! O co w takim razie chodzi w grze z jajkami i jednorożcami? Otóż w tej grze naszym zadaniem jest poruszanie się i zdobywanie punktów. Poruszamy się dzięki kartom ruchu. Każdy z graczy na początku gry otrzymuje pięć takich kart, później będzie sobie dobierał. Zagrywamy w naszej turze jedną kartę, która pozwala nam się poruszyć po określonej krainie. Natomiast jeśli poruszymy i ruszymy się jakim jednorożcem, możemy poruszyć się po dowolnym polu jajkiem z jednego pola na drugie. No i teraz, kiedy już będziemy się ruszać, naszym zadaniem głównym jest odwiedzanie jajkami różnych krain, bardzo proszę, i kiedy w takiej krainie się znajdziemy, sprawdzamy, czy kolor odpowiada zadaniu, ponieważ to są zadania, na jakim aktualnie się znaleźliśmy. Czerwone jajko na fali jest jak najbardziej tutaj się znajduje, więc możemy sobie tę kartę zatrzymać jako punkt i to jest jeden z pięciu punktów potrzebnych do wygrania gry. Następnie przesuwamy się tym jajkiem na najbliższe pole właśnie o takie, czyli naszej fali, i swoją kolejkę będzie miał następny gracz, gdzie znów będziemy zagrywali kartę ruchu, a później ewentualnie sprawdzali, jeśli wejdziemy na takie pole, czy spełniliśmy elementy zadania. Tak właśnie wygląda gra, więc jest to rzecz, gdzie będziemy musieli pilnować dobieranych kart na rękę, żeby nie zostać tylko z jednym możliwością ruchu, jak również będziemy musieli pamiętać, jakie jajka mają kolory, żebyśmy niepotrzebnie nie poszli w, w końcowy róg planszy, żeby, no właśnie, żeby okazało się, że to niekoniecznie jest ten kolor, który podejrzewaliśmy się, że tam ma się znajdować. Prosta gra od szóstego roku życia, ale nie ma żadnych napisów, spokojnie opanują również młodsi gracze. Muszę przyznać, że gra, którą dzisiaj Wam pokażę, pełni rolę pewnej zapchaj dziury, ponieważ kiedy tylko dowiedziałem się, że Redzi mają zamiar wydać next-genowego Wiedźmina i tak słyszałem argumenty, że jest to skok na kasę, bo to jest darmowy dodatek, że jest to na pewno na sto procent fakt, że Redzi się już skończyli, że na pewno jest to nie next-genowa wersja, tylko od lekko zliftingowana i wypuszczają to, żeby się ludek cieszył. Ja akurat z tych wszystkich elementów się bardzo cieszę i bardzo na to czekam i czternastego grudnia na pewno sobie coś takiego zainstaluję, ale no właśnie, muszę jakoś do tego momentu wytrwać. No i nie chciałem wchodzić w jakąś grubą rozgrywkę, więc wybrałem sobie pewną karciankę, którą dawno temu polecił mi Marek. Ta karcianka nazywa się Kards i przenosi nas w realia drugiej wojny światowej, czyli możemy sobie wybrać różne strony, które w tym konflikcie brały udział, no i będziemy sobie budować talię. Nasza talia zbudowana oczywiście przed pojedynkiem, startujemy do tego pojedynku, no i będziemy mogli się z różnymi przeciwnikami nawalać. Naszym zadaniem będzie rozwalenie takiemu przeciwnikowi jego miejsca, czyli jego bazy i w tak zwanym międzyczasie będziemy zagrywać różne elementy. Właściwie wykładanie tych kart jest kilkostopniowe, czyli mamy sobie rękę, wykładamy przed siebie, czyli mamy takie nasze zaplecze, a później z tego zaplecza będziemy kierowali się na front i musimy przyjąć front, żeby zaatakować bazę naszego przeciwnika, więc kilka takich etapów będzie tutaj występowało. Mamy oczywiście różne jednostki, różne jednostki z drugiej wojny światowej, mamy jednostki latające, które mogą oczywiście przelecieć nad innymi jednostkami. Bardzo fajne, bardzo miłe, bardzo ciekawe również są animacje w samym tym tytule, więc jeśli szukacie takiej gry, która jest, o słowo klucz bardzo ważne, darmowa, za darmola można sobie w coś takiego pograć, to na pewno będziecie się dobrze bawili i jeśli czekacie na coś, niekoniecznie mówię, że na soczystego R P G, w którego będzie się można wgryźć jak reksio w szynkę, to oczywiście możecie sobie w to pograć. Bardzo przyjemne, serdecznie Marek poleca i ja też. Właściwie jak widzę, w co Marek gra na Steamie, to zazwyczaj jest to Kards. Aż muszę zobaczyć, ile on ma godzin tutaj nastukane. Tak czy inaczej, polecam. A na końcu dzisiejszego odcinka nie będzie Cebula Corneru, bo nasłuchaliście się bardzo dużo o tanich grach wczoraj, kiedy był Black Friday i pewnie część ofert, które nawet bym wyłapał w tym tygodniu, mogłyby na przykład nie być obecne teraz, bo na przykład ktoś już skasował, towar się skończył, więc żebyście uniknęli frustracji, to nic nie będę mówił. Jak ktoś był wczoraj na Black Friday, to pewnie różne oferty, które były, jak również zostały przygotowane specjalnie dla widzów Game Troll T V, mogliście sobie zakupić, nie, więc niech ten, kto był, to się cieszy, a niech ten, kto nie był, to niech żałuje i pamięta, że za rok również będzie stream Black Friday'owy razem z trollami. Ale coś wam takiego ciekawego powiem, ponieważ rzeczywiście pytań różnych, które otrzymuję od was, a im bliżej świąt, tym py-, tych pytań jest coraz więcej dotyczących gier, jaką grę kupić, a dlatego, a dla tamtej, a dlatego, a dla tamtej, to tego jest bardzo dużo, ja staram się odpisywać, ale nie idzie tego odpisać. Słuchajcie, w poprzednim tygodniu ja nagrywam ten odcinek w Czwartek. I słuchajcie, w czwartek, dosyć bardzo późnym popołudniem, więc mam cztery dni. Słuchajcie, przez cztery dni dostałem sto siedemdziesiąt jeden e, zapytań dotyczących różnych gier, więc ja nie jestem w stanie tego odpisać, bo właściwie robiłbym tylko to, czyli bym odpisywał, więc uwaga, od piątego grudnia uruchamiam taką, e, <laughs> chyba to można tak nazwać, taką infolinię trollową, e, piątego, dwunastego i dziewiętnastego grudnia, czyli są to poniedziałki o godzinie dziewiątej rano, o godzinie dziewiątej rano siadam na godzinę, odpalam stream, będą takie streamy specjalnie zaplanowane i ja będę tam siedział i będę z wami gadał, będę odpowiadał na różne pytania dotyczące gier, więc jeśli ktoś będzie miał jakieś pytanie, jaką grę kupić, gdzie kupić, co kupić, to bardzo proszę. piątego, dwunastego, dziewiętnastego grudnia o godzinie dziewiątej rano. Zapraszam Was na takie zapytania i tyle. Jak ktoś jest w pracy, to wiecie, tutaj piszecie to jakie pytanie, później sobie odpalacie, sprawdzacie, jaka była odpowiedź i tyle, cieszycie się odpowiedzią. O, tak właśnie wyglądał dzisiejszy Cebula Corner. Mam nadzieję, że cały odcinek Wam się podobał. Zapraszam Was na jutro na drugi epicki, humorystyczny, jak również e, planszowy odcinek najlepszej pięćdziesiątki gier planszowych. Bawcie się dobrze, dzięki za dzisiaj i cóż, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! A i za tydzień przychodźcie na kostkę, no bo będzie po prostu epicko. To teraz już cześć, pa.